cztery. Ansuz. Runa Ansuz jest czwartą runą w Futharku. Na karcie Phoenix na trawie siedzi olbrzym, Bóg Odyn, który gra na harfie. Harfa jest rzadkim instrumentem i z pewnością trudna jest gra na niej, tak jak trudne jest czasem odkrycie lub pielęgnowanie talentu. Obok Odyna stoi róg napełniony zaczarowanym winem. Kto napije się czarodziejskiego wina, ten otrzymuje w darze inspirację, natchnienie i twórczą wenę do pisania wierszy, książek. Ten potrafi pięknie mówić, może być więc wspaniałym mówcą, może mieć też zdolności muzyczne. Dzięki nauce i wiedzy każdy z nas staje się bogatszy, bardziej świadomy, a tym samym ma większe szanse na spełnienie swoich marzeń i zaczarowanie swojego życia, skierowanie go ku mądrości i spełnieniu. Na karcie widać też dwa muchomory jako symbol zdolności parapsychicznych, możliwości wróżenia lub jasnowidzenia. Odynowi towarzyszą jego dwa wierne, zdolne i mądre kruki, Hugin, myśl i Munin, pamięć. Dzięki krukom runa Ansuz zyskała przynależność do żywiołu powietrza. Opiekuje się nią również astrologiczny wszędobylski Merkury, który do nóg przypięte ma skrzydełka, by szybciej przemierzać świat i z zawrotną szybkością roznosić wieści, a my ludzie ploteczki. Losując runę Ansuz, możesz liczyć na swój rozsądek, dobre decyzje i szybkość pojmowania oraz na wenę twórczą i zdolność łatwego wypowiadania myśli. Przed Tobą poprawa sytuacji materialnej lub pieniądze za prawa autorskie. Doskonała siła i kondycja umysłu pozwoli na osiągnięcie sukcesu. W partnerstwie runa Ansuz zapowiada spokój, zrozumienie, zgodny i szczęśliwy związek. W zdrowiu zaś wyleczenie chorób w obrębie gardła oraz pomoc w terapiach logopedycznych. Zawodowo wróży powodzenie oraz pracę, którą wykonuje się z pasją, zaś w nauce szczęśliwie zdane egzaminy i poszerzanie swojej wiedzy. Jeśli zaś runa cztery Ansuz pokaże się w pozycji odwróconej, zachowaj ostrożność w interesach, bo myślowy zamęt i brak natchnienia nie wróżą niczego dobrego. W partnerstwie możliwa manipulacja, podstęp i kłamstwa. W zdrowiu mogą wystąpić choroby w obrębie gardła, możliwe jest jąkanie lub trudności z wysławianiem się.
W pracy czekają Cię konflikty, plotki, pomówienia i małe zaangażowanie w wykonywanie obowiązków. W nauce zaś możliwy zbyt duży egzaminacyjny stres, słabsze oceny lub trudności w pojmowaniu i rozumieniu materiału. Możesz też zrezygnować z dalszej nauki lub po prostu iść na wagary. Nie rzucaj słów na wiatr. Pomilcz trochę, bo kłótnia wisi w powietrzu.